Że wy możecie wysłać coś fajnego, nie? Bo szyby to jest takie normalne, a może być coś takiego pojebanego. Ha ha a a a a po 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 yeah po yeah pa a a a a a po yeah. Szyby w dół w Mercedesach ze mną pit, ból, na tylnych siedzeniach wszystkie jeepki, jeepki! Chuj w dupę policji, na zawsze kurwy jebać! Jestem turas i mam złoto na szyi, moja skóra jest z Germanii, wkładam palec pod mini. Ty jesteś burak, a nie king, tak jak Bibić. Mój jak kapie, ona mokra jak Fidżi. Jestem małpą i mam stado goryli. Uh! Jeden Afganistan, drugi z Afryki. Uh! Jugo ma dwa granatniki, a to frugo to smak egzotyki, kurwo. Wszyscy teraz! Pierdolić kozak, to ty jesteś w grupie. Po spotkaniu ze mną możesz wylądować w trumnie. Sprzedać to chętnie od ciebie kupię. Szybki pieniądz zero dwa, Praga popołudnie. <laughs> W Mercedesa. Na tylnych siedzeniach wszystkie cipki lubią gości w dresach. Wszyscy chuj w dupę policji, na zawsze kurwy jebać. Przekręcony parę baniek ma za sobą. Nie wiem, kto cię chował, ale brak ci kultury. Zamknij pizdę, faktury. Jadę z braćmi hotel Carlton Ritz. Nowym Mercedesem po asfalcie opon pisk. To samo jak się szybko dorobić. Jeszcze pan co robię na co dzień, nie tylko klip. Na, na Mercedesy jak na Kidy. Jakie fałszuję, chłopie? Jeszcze miłość portfela mnie odróżnia od menelów. Chodzę siedzę tak, jakbym używał kremu. Nie jestem w szpitalu, a nastrzałem do basenu. Najebałem, że zapomniałem refrenu. Kraków, Warszawa, wszyscy teraz! Ból na przednich siedzeniach, wszystkie cipki lubią gości w dresach. Chuj w dupę policji, na zawsze kurwy jebać. By w dół w Mercedesach ze mną pit, ból na tylnych siedzeniach, wszystkie cipki lubią gości w dresach. Chuj w dupę policji. <laughs> Teraz wy śpiewacie! Na tylnych siedzeniach wszystkie cipki lubią gości w dresach. Chuj w dupę policji. Esunia, ale mocny dzisiaj jest ten. Rare Pirates Rhyme and Scene? Nie wiem. Czemu robię koncert z moimi nutami? <laughs> Nie wiem, chłopie! Warszawa! Rączki do góry, odpalamy zapalniczki i machamy! Machamy! Widzowie, to była druga nutka, zostały trzy nutki jeszcze. Trzy. Trzy, chłopie. Trzy. Trzy.